No siemaneczko w drugiej części. Nie wiem, ile z tego części będzie. Pozwolicie, nie wiem, piszcie w komentarzach, ja zrobię taką, bo teraz trochę tak, no te pole jest trochę przywielkawe. Piszcie w komentarzach, czy mam tak robić, czy nie, że czasami na przykład będę przyspieszał tą jazdę tym kombajnem. Wiem o tym, że to jest nierealne, no ale no. Chcę nagrać z tego 2 odcinki, a nie 8.
Tak, hejty się sypią. A, helmet dwa w ogóle masz.
Jak ten, to piszcie w komentarzach, nie będę tak robił.
Ja się zaraz błędu powinien tego.
No to jest po prostu, to nie jest tak, że ja mam jakieś cheaty, tylko to są błędy gry.
Jakbyście chcieli zobaczyć, jak będzie serw, to sobie sami nie zobaczył, że modów nie dodajesz.
No jak widzicie, teraz nam szybciej robota idzie, a nie jak cały czas, że leci, że idzie, idzie i przez pół odcinka jadę w jedną stronę. Przepraszam, ale musiałem się napić, bo mam już trochę sucho w gardle. Przez przypadek wysiadłem z ciągnika, z kombajnu znaczy się.
Ty sobie ty jesteś. Może tylko niezłego wojaka wypiłeś.
Przepraszam, ale czasami będę się wyciszał, bo siostra mi wbije do pokoju. No jak widzicie, już prawie pole skończone. Ostatni przejazd już chyba przyjadę bez sprintu.
Po prostu będę resa, to wystarczy, że naciśniemy trójkę, żeby włączyć tempomat i przytrzymamy dwa, to tak się dzieje. Potem jak już się nie będę wracał.
Potem chyba musisz.
Takie większe trochę to wrócę się, kurde.
Tak gniotłeś.
Zapomniałem, że się gniecie. Doleci to.
Są cypis i jedna piosenka z Artem Arabu.
No, ostatnie pole żniw.
Przecież
No jak widzicie, tutaj mamy już koniec pola. Jak słychać, weszedł mój brat ponownie.
Link do mojego kanału będziecie mieli w opisie.
Myślałem, że da radę wysypać tego na przyczepę, ale jednak.
A, no to źle trochę. No teraz już widać, leci disco polo. Już jest inaczej trochę, jak się z kolegami. O. Się z kolegami nie gadam, to już jest inaczej.
A czy Kuba nie może? A ty ziarno to jest sprzedajesz, czy sypiesz z silosu?
No, wsypuję do silosów, ja nie sprzedaję. Ten to kombajn się wysypał. Nasz Steyr stoi.
Nie, tak rano jak wyjdzie, tylko żeby się o komba nie potknął. Jak z domu wyjdzie.
To tak o, łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do następnego. Siema, hej.
Pauzujesz.